Patrzył na jej zakrwawione kolano, nieświadomy, że to przypadkowe spotkanie na górskim szlaku na zawsze odmieni losy ich obojga. Deszcz uderzał o szyby małej drewnianej chaty, a wiatr wył między sosnami, jakby ostrzegał przed tym, co miało nadejść. Marek Kowalski, trzydziestoletni mężczyzna o szorstkiej twarzy i spracowanych dłoniach, dokładał drewna do kominka, zerkając co chwilę na nieznajomą, którą przyniósł z lasu na własnych plecach. Leżała teraz na jego łóżku blada jak księżyc, z podkurczonymi nogami i wyrazem bólu malującym się na twarzy. Jej eleganckie ubrania, markowa kurtka przeciwdeszczowa i drogie trekkingowe buty były przemoczone i zabrudzone błotem, ale nawet w tym stanie wyglądała nie na miejscu w jego skromnym domu. Może herbaty? Zapytał, trzymając w dłoniach dwa kubki. Jego głos był zachrypnięty od rzadkiego używania. Od trzech lat żył tu sam, z dala od miasta, od ludzi, od przeszłości. Skinęła głową bez słowa, obserwując go z mieszaniną strachu i wdzięczności. Miała długie, ciemnobrązowe włosy, teraz wilgotne od deszczu i intensywnie zielone oczy, które przypominały mu leśne jezioro w słoneczny dzień. Dziękuję, powiedziała cicho, gdy podał jej kubek. Dziękuję za, za uratowanie mnie. Marek wzruszył ramionami. Każdy by to zrobił. Nie, nie każdy, odpowiedziała, krzywiąc się, gdy poruszyła nogą. Nie w tych czasach. Usiadł na krześle przy starym drewnianym stole i spojrzał przez okno na szalejącą burzę. Słyszał jej krzyk, gdy zbierał drewno na opał. Nie planował nikogo spotykać, nie planował z nikim rozmawiać, ale kiedy zobaczył ją leżącą na skałach, z krwią spływającą po nodze, nie mógł jej tam zostawić. Zwłaszcza, że nadciągała burza. Jestem Marek, przedstawił się, nie patrząc na nią. Julia, odpowiedziała po chwili wahania. Julia Nowak. Spojrzał na nią, marszcząc brwi. Nazwisko brzmiało znajomo, ale nie mógł sobie przypomnieć, a skąd. Co robisz sama w górach podczas takiej pogody? Julia odwróciła wzrok. Potrzebowałam odetchnąć, uciec. Nie sprawdziłam prognozy. Marek wiedział, jak to jest chcieć uciec. Sam uciekł tu trzy lata temu po tym, jak stracił wszystko. Rodzinną farmę, oszczędności, godność. Po tym, jak wielka korporacja wykupiła ziemię w okolicy i zostawiła jego rodzinę z niczym. Burza nie ustąpi do rana, powiedział wstając. Możesz tu zostać. Opatrzyłem twoją nogę, ale powinna być sprawdzona przez lekarza. Jutro pomogę ci zejść do wioski. Nie, odpowiedziała zbyt szybko, zbyt nerwowo. Znaczy, nie trzeba, po prostu potrzebuję trochę czasu. Nikt nie wie, gdzie jestem. I tak powinno zostać. Ich spojrzenia spotkały się na dłuższą chwilę. W jej oczach dostrzegł coś, co dobrze znał. Strach, determinację, desperackie pragnienie wolności. Kiwnął głową, nie pytając o więcej. Tej nocy słuchał, jak oddycha przez sen. Czasem mówiła coś niewyraźnie, jakby się z kimś kłóciła. Zastanawiał się, przed czym ucieka ta elegancka kobieta z miasta, co ją doprowadziło na ten odległy szlak, prosto w jego samotne życie. Rankiem, gdy burza nieco ucichła, Marek wyszedł sprawdzić szkody. Dach chaty wytrzymał, ale kilka drzew zostało powalonych przez wiatr. Gdy wrócił do środka, zastał Julię stojącą przy kominku, przeglądającą zdjęcie w ramce, jedyną osobistą rzecz, jaką miał na widoku. To twoja rodzina? Zapytała, nie odwracając się.
Tak, odpowiedział, zdejmując mokrą kurtkę. Rodzice i siostra. Mieszkają tu z tobą? Nie, odparł krótko. Ojciec nie żyje. Matka i siostra mieszkają w mieście. Julia odłożyła zdjęcie i spojrzała na niego. Wyglądała lepiej. Na jej policzkach pojawił się delikatny rumieniec. Przykro mi. Nie trzeba, powiedział i przeszedł do kuchni, by przygotować skromne śniadanie. Jedli w ciszy, wsłuchując się w odgłosy deszczu uderzającego o dach. Marek zauważył, że Julia co chwilę wyjmuje telefon z kieszeni, sprawdza go, z frustracją odkłada. Nie ma tu zasięgu, wyjaśnił. Najbliższy jest w wiosce, pięć kilometrów stąd. Zacisnęła usta. Muszę zadzwonić, ale nie chcę wracać do wioski. Przed czym uciekasz? Zapytał wprost. Julia westchnęła, bawiąc się nerwowo widelcem. Przed życiem, które nie jest moje. Przed decyzjami, które inni podjęli za mnie. Przed ojcem, który kontroluje każdy mój krok. Coś w jej głosie, w sposobie, w jaki wypowiedziała słowo ojciec, sprawiło, że Marek poczuł ukłucie niepokoju. Ale zanim zdążył zapytać o więcej, Julia wstała zbyt gwałtownie i syknęła z bólu, gdy obciążyła zranioną nogę. Instynktownie złapał ją za ramię, by nie upadła. Ich twarze znalazły się blisko siebie, tak blisko, że czuł jej ciepły oddech. Przez chwilę patrzyli sobie w oczy, aż Julia odwróciła wzrok i delikatnie się odsunęła. Przepraszam, wymamrotała. Ja chciałabym się odświeżyć. Czy mogę? Oczywiście, odpowiedział, wskazując na małą łazienkę. Woda nie jest zbyt ciepła, ale w porządku, dziękuję. Przerwała mu i pokuśtykała do łazienki, zamykając za sobą drzwi. Kiedy została sama, Marek przeszedł do miejsca, gdzie leżała jej przemoczona kurtka. Wiedział, że nie powinien, ale coś go pchało, by dowiedzieć się więcej o tajemniczej kobiecie, która wpadła w jego życie. W kieszeni znalazł elegancki skórzany portfel, a w nim wizytówkę. Biały kartonik z minimalistycznym logo spadł na podłogę. Marek podniósł go i zamarł, wpatrując się w nazwisko wydrukowane elegancką czcionką pod imieniem Julia. Julia Nowak-Kamiński, córka Tomasza Kamińskiego, człowieka, który zniszczył jego rodzinę. Czuł, jak krew odpływa mu z tysiące twarzy, a przeszłość, od której tak desperacko uciekał, wraca ze zdwojoną siłą. W jego chacie, na jego łóżku, odpoczywała córka jego największego wroga, kobieta, której nazwisko śniło mu się w koszmarach przez ostatnie trzy lata. Za drzwiami łazienki słyszał szum wody. Julia nie wiedziała, kim on jest. Nie, wiedziała, że wydeptana ścieżka losu właśnie skręciła w nieoczekiwanym kierunku, prowadząc ich oboje ku konfrontacji, która mogła wszystko zniszczyć lub wszystko naprawić. Marek szybko wsunął wizytówkę z powrotem do portfela i odłożył go na miejsce. Serce waliło mu w piersi jak młot. Kamiński. To nazwisko odbijało się echem w jego głowie, budząc wspomnienia, które przez lata starał się zagrzebać głęboko w świadomości. Tomasz Kamiński, prezes Polskiego Konsorcjum Rozwoju, człowiek, którego twarz uśmiechała się z okładek biznesowych magazynów, gdy obiecywał rozwój regionalny i nowe miejsca pracy. Ten sam człowiek, który pięć lat temu zjawił się w ich małej wiosce z planami budowy luksusowego ośrodka narciarskiego. Człowiek, który wykupił większość ziemi w okolicy za bezcen, wykorzystując trudną sytuację lokalnych rolników. Ojciec Marka Odmówił sprzedaży ich rodzinnej ziemi. Ziemi, która należała do Kowalskich od pokoleń. I wtedy zaczęły się problemy. Najpierw drobne przeszkody administracyjne, potem odmowa dostępu do drogi dojazdowej, wreszcie sprawa o rzekome zanieczyszczanie pobliskiego strumienia. Koszty sądowe pochłonęły wszystkie oszczędności rodziny, a kiedy ojciec zmarł na zawał, matka, złamana żalem i presją, zgodziła się na sprzedaż za cenę, która ledwo pokryła ich długi. Drzwi łazienki otworzyły się, wyrywając Marka z bolesnych wspomnień. Julia stała w progu z wilgotnymi włosami i czystą twarzą. Bez makijażu wyglądała młodziej, bezbronniej. Trudno było w niej dostrzec córkę bezwzględnego miliardera. Wszystko w porządku? Zapytała, zauważając jego napięcie. Marek skinął głową, zmuszając się do spokoju. Tak, jak noga? Lepiej, odpowiedziała, kuśtykając do stołu. Dziękuję za opatrunek. Jesteś lekarzem? Ratownikiem górskim, odparł krótko. Byłem, poprawił się. Teraz jestem nikim szczególnym. Julia przyglądała mu się z zaciekawieniem. Jak ktoś zostaje nikim szczególnym w środku lasu? Marek wzruszył ramionami. Tak jak ty uciekasz przed swoim ojcem, ja uciekam przed przeszłością. W jej oczach dostrzegł błysk zrozumienia, a potem niepokoju. Skąd wiesz, że uciekam przed ojcem? Nie mówiłam, powiedziałaś rano, przerwał jej, przeklinając w myślach swój błąd. O decyzjach, które inni podejmują za ciebie. O ojcu, który kontroluje każdy twój krok. Napięcie między nimi rosło z każdą sekundą. Julia przygryzła wargę, jakby zastanawiała się, jak wiele może mu zaufać. Mój ojciec, zaczęła powoli, jest człowiekiem, który zawsze dostaje to, czego chce, zawsze. A teraz chce, żebym wyszła za mąż za syna jego partnera biznesowego, dla umocnienia sojuszu, jak w średniowieczu. Zaśmiała się gorzko. Uciekłam dzień przed oficjalnymi zaręczynami. Wyłączyłam telefon, wzięłam plecak i odjechałam jak najdalej. Marek poczuł ukłucie współczucia wbrew samemu sobie. I trafiłaś na szlak podczas burzy. Nie planowałam tego. Westchnęła. Po prostu jechałam, aż skończyła się benzyna. Zostawiłam samochód przy początku szlaku i zaczęłam iść. Chciałam, nie wiem, może zgubić się na chwilę, poczuć, że jestem poza jego zasięgiem. Burza za oknem znów przybrała na sile. Krople deszczu uderzały w szyby, a wiatr szarpał gałęziami drzew. Marek podszedł do kominka i dorzucił drewna, obserwując, jak płomienie tańczą i trzaskają. Nie znasz mojego ojca, kontynuowała Julia, wpatrując się w swoje splecione dłonie. On nie odpuszcza. Uruchomi wszystkie swoje kontakty, prywatnych detektywów, kogo tylko trzeba, żeby mnie znaleźć. To kwestia czasu. Marek pomyślał o Kamińskim, którego widział tylko raz w życiu, na spotkaniu z mieszkańcami wioski. Wysoki mężczyzna w idealnie skrojonym garniturze, z siwiejącymi skroniami i zimnym uśmiechem, który nie sięgał oczu. Człowiek, który mówił o wspólnym dobru i nieuchronności postępu, patrząc na nich wszystkich z ledwo skrywaną pogardą. Dlaczego po prostu nie odmówisz? Zapytał, starając się, by jego głos brzmiał neutralnie. Jesteś dorosła. Ma nad tobą jakąś władzę prawną? Julia pokręciła głową. Nie o to chodzi, on kontroluje wszystko.
Moją pracę w fundacji, której jest głównym darczyńcą, mieszkanie, w którym mieszkam. Wszyscy moi przyjaciele to dzieci jego współpracowników. Całe moje życie to starannie skonstruowana klatka ze złotymi prętami. Przerwała, jakby sama zaskoczona swoją szczerością. Przepraszam, nie powinnam cię obarczać moimi problemami. W porządku, odpowiedział cicho. Rozumiem więcej niż myślisz. Ich spojrzenia spotkały się nad stołem. Przez chwilę Marek widział w niej po prostu kobietę, zagubioną, zranioną, szukającą własnej drogi, nie córkę człowieka, który zniszczył jego rodzinę. Moment przerwało głośne pukanie do drzwi. Oboje podskoczyli zaskoczeni. Nikt nigdy nie pukał do drzwi jego chaty. Spodziewasz się kogoś? Szepnęła Julia, a w jej oczach pojawił się strach. Marek pokręcił głową i podszedł do drzwi. Kiedy je otworzył, ujrzał wysokiego mężczyznę w mundurze straży leśnej, przemoczonego do suchej nitki. Panie Kowalski, przywitał go leśniczy. Wybacz najście, ale mamy sytuację kryzysową. Rzeka wylała, droga do wioski jest nieprzejezdna. Objeżdżam wszystkie chaty w okolicy, ostrzegam ludzi. Według prognoz poziom wody będzie jeszcze rósł. Dzięki za ostrzeżenie, odpowiedział Marek. Moja chata stoi wysoko, powinna być bezpieczna. Leśniczy skinął głową, ale jego wzrok powędrował za Marka, gdzie w głębi pomieszczenia stała Julia. Widzę, że nie jest pan sam. To dobrze. Bezpieczniej w grupie. Sprawdzę, czy wszyscy w okolicy są bezpieczni. Jakby co, mój numer pan ma. Kiedy leśniczy odjechał, Julia stała blada jak ściana. Myślisz, że mnie rozpoznał? Zapytała cicho. Wątpię, odpowiedział Marek, zamykając drzwi. Aleksy to dobry człowiek, ale nie śledzi plotek z życia elit. Podszedł do okna i spojrzał w stronę doliny. Nawet z tej odległości widać było, że sytuacja jest poważna. Ciemna woda rzeki, zazwyczaj wijąca się wąskim strumieniem, teraz rozlała się szeroko, zalewając łąki i niżej położone tereny. Jesteśmy odcięci, powiedział, odwracając się do Julii. Przynajmniej na kilka dni. Czuł dziwną mieszankę emocji, gniewu, gdy myślał o tym, kim ona jest, ale też niepokoju o jej bezpieczeństwo i czegoś jeszcze, czego nie potrafił nazwać. Nie masz zapasów na taką sytuację? Zapytała, zerkając na półki z żywnością. Mam, ale... Marek przerwał, zastanawiając się, jak wytłumaczyć prostotę swojego życia komuś, kto dorastał w luksusie. Nie jest tu jak w pięciogwiazdkowym hotelu. Jedzenie jest proste, woda z deszczówki, a prąd z małej turbiny na strumieniu, który teraz pewnie jest zalany, zostają lampy naftowe i kominek. Julia podeszła do niego, zatrzymując się na wyciągnięcie ręki. Marek, ja nie oczekuję luksusów. Właściwie to jest pierwsze miejsce od lat, gdzie czuję, że mogę oddychać. Spojrzał na nią, zaskoczony szczerością jej słów i intensywnością jej spojrzenia. Przez moment widział w niej tylko kobietę z krwi i kości, nie symbol wszystkiego, co stracił. Musisz bardzo nienawidzić swojego życia, powiedział cicho. Nie życia, odpowiedziała, kręcąc głową.
Tylko tego, jak bardzo nie jest moje, jak bardzo składa się z oczekiwań innych ludzi. Deszcz bębnił o dach, a wiatr wył między drzewami, gdy stali tak blisko siebie. Dwoje ludzi, których historie były splątane, choć jeszcze o tym nie wiedzieli. Córka miliardera i człowiek, którego jej ojciec zniszczył, uwięzieni razem przez kaprys natury. Julia wyciągnęła rękę i delikatnie dotknęła jego ramienia. Dziękuję, że pozwalasz mi tu zostać. Wiem, że nie masz powodu ufać obcej osobie. Masz rację, odpowiedział Marek, myśląc o wizytówce w jej portfelu. Nie mam powodu ci ufać, ale mimo tych słów, gdy spojrzał w jej oczy pełne ciepła i wdzięczności, poczuł, jak jego serce mięknie. I wiedział, że jest w niebezpieczeństwie, ale nie ze strony powodzi, która odcięła ich od świata. Trzeci dzień w chacie przyniósł względne przejaśnienie. Deszcz ustał, choć ciężkie, szare chmury wciąż wisiały nad górami. Rzeka pozostawała wzburzona, odcinając ich od cywilizacji. Marek wyszedł wcześnie sprawdzić zapasy drewna. Gdy wrócił, zastał Julię klęczącą przy komodzie z fotografią w dłoni. Zdjęcie przedstawiało jego rodzinę przed ich dawnym gospodarstwem. To twój dom? Zapytała, nie odwracając się. Był, odpowiedział sucho, odkładając drewno. Straciliśmy go. Julia odwróciła się, a w jej oczach widać było szczere zainteresowanie. Co się stało? Marek zawahał się. Przez dwa dni unikał tego tematu, udając, że nie wie, kim ona jest. Ale ciężar tej wiedzy stawał się nie do zniesienia. Wielka korporacja chciała naszą ziemię, powiedział w końcu, patrząc jej prosto w oczy. Polskie Konsorcjum Rozwoju, twojego ojca. Julia zamarła, jej twarz pobladła. Skąd? Znalazłem twoją wizytówkę, przyznał. Pierwszego dnia. Zaskoczenie na twarzy Julii szybko ustąpiło zrozumieniu, a potem bólowi. Odłożyła zdjęcie drżącymi rękami. Dlatego byłeś taki zdystansowany, wyszeptała. Wiedziałeś cały czas. Twój ojciec zniszczył moją rodzinę, powiedział, czując, jak gniew miesza się z żalem. Mój ojciec zmarł, broniąc naszej ziemi. Matka nigdy nie doszła do siebie. Julia wstała i zrobiła krok w jego stronę. Nie jestem moim ojcem, Marek. Nie? Zapytał gorzko. Żyjesz z jego pieniędzy, korzystasz z jego władzy, jesteś częścią tego wszystkiego. Myślisz, że nie wiem? Jej głos nagle stwardniał. Myślisz, że nie widzę, jak on działa? Dlaczego według ciebie tak desperacko próbuje uciec? Marek milczał, zaskoczony intensywnością jej reakcji. Kiedy miałam szesnaście lat, kontynuowała Julia, usłyszałam, jak ojciec mówi przez telefon o oczyszczeniu terenu. Tak nazwał wykupienie czyjejś rodzinnej ziemi. Terenu, jakby ludzie, ich historie, ich życia nic nie znaczyły. Jej oczy wypełniły się łzami. Przepraszam za to, co ci zrobił, powiedziała cicho. Przepraszam za wszystko. Marek poczuł, jak jego gniew słabnie, zastąpiony mieszanką współczucia i konfuzji. Co teraz? Zapytał. Nie wiem, odpowiedziała szczerze, ale wiem, że nie chcę być taka jak on. Nigdy. Przekroczenie tej granicy, wypowiedzenie prawdy zmieniło coś między nimi. Chłód, który Marek tak starannie pielęgnował, zaczął topnieć. Spędzili popołudnie, rozmawiając otwarcie o jego życiu przed tragedią, O jej dzieciństwie w cieniu potężnego ojca, o marzeniach, które oboje porzucili, o bólu, który ich ukształtował. Chciałam otworzyć schronisko dla bezdomnych zwierząt, wyznała, gdy siedzieli przy kominku. Ojciec wyśmiał ten pomysł. Jeszcze możesz to zrobić, powiedział Marek. Julia potrząsnęła głową. Nie rozumiesz, w moim świecie kobieta jest albo żoną, albo córką. Nigdy sobą. Więc zmień świat, odpowiedział prosto, a ona spojrzała na niego, jakby zobaczył w niej coś, czego sama nie dostrzegała. Tego wieczoru, gdy burza znów nadciągnęła, siedzieli bliżej siebie niż kiedykolwiek. Ich palce przypadkowo się zetknęły, ale żadne z nich nie odsunęło ręki. Jak to się skończy, Marek? Zapytała Julia, wpatrując się w ogień. Nie odpowiedział. Oboje wiedzieli, że świat poza lasem wkrótce się upomni o swoją własność, o nią. Ale tej nocy, odcięci od wszystkiego, istnieli tylko oni dwoje, dwie zagubione dusze, które znalazły siebie nawzajem w najmniej spodziewanym miejscu, połączone przez los, który wydawał się równie okrutny, co hojny. Słońce przebijało się przez chmury, oświetlając powodziowe pozostałości. Marek stał na krawędzi wzgórza, obserwując dolinę. Woda zaczęła opadać, odsłaniając połamane gałęzie, naniesione kamienie i ślady zniszczeń. Droga do wioski była wciąż nieprzejezdna, ale krajobraz powoli wracał do normalności. W przeciwieństwie do jego serca, które było w kompletnym chaosie. Myślisz, że jutro będzie można przejść? Julia stanęła obok niego, osłaniając oczy dłonią. Prawdopodobnie, odpowiedział, nie patrząc na nią. Aleksy pewnie przyjedzie sprawdzić, czy wszystko w porządku. Wspomnienie leśniczego sprawiło, że Julia się spięła. A jeśli mnie rozpozna, jeśli powie innym? Marek wzruszył ramionami. Musiałoby mu zależeć, a Aleksy ma własne problemy. Wrócili do chaty w milczeniu. Czwartego dnia wspólnego pobytu nauczyli się już poruszać wokół siebie, dzielić małą przestrzeń, przygotowywać posiłki z ograniczonych zapasów. Julia zaskakująco szybko przystosowała się do prostego życia. Umiała rozpalić w kominku, gotowała prostą zupę z tego, co znaleźli w spiżarni, nie narzekała na brak wygód. Nie takiej cię sobie wyobrażałem, przyznał Marek, gdy siedzieli przy stole. Jakiej mnie sobie wyobrażałeś? Zapytała, podnosząc wzrok z nad talerza. Rozpieszczonej księżniczki, która nie przetrwa dnia bez butiku i kawiarni. Julia uśmiechnęła się smutno. Taką córkę chciał mieć mój ojciec. Lalkę w witrynie, którą można pokazywać podczas gali charytatywnych i biznesowych przyjęć. Jej uśmiech zniknął. Ale ja zawsze byłam raczej jak moja matka, niepasująca do tego świata. Co się stało z twoją matką? Zapytał Marek, zauważając cień, który przebiegł przez jej twarz. Odeszła, gdy miałam dwanaście lat, odpowiedziała cicho. Nie wytrzymała życia z moim ojcem, tego ciągłego udawania. Zostawiła mnie z nim. Przerwała, a jej głos stał się niemal szeptem.
Nigdy jej tego nie wybaczyłam. Marek wyciągnął rękę i delikatnie dotknął jej dłoni. Pierwszy raz zrobił to świadomie, z wyboru, nie przez przypadek. Julia spojrzała na ich splecione palce, a potem na niego. Co się z nami dzieje, Marek? Zapytała. Nie wiem, odpowiedział szczerze. Wiem tylko, że powinienem cię nienawidzić, ale nie potrafię. Na zewnątrz rozległ się warkot silnika. Oboje zerwali się na równe nogi, rozdzielając dłonie. Marek podszedł do okna i zamarł. To nie Aleksy, powiedział, czując, jak serce podchodzi mu do gardła. Przed chatą zatrzymał się czarny S U V z przyciemnianymi szybami. Eleganckie auto wyglądało niedorzecznie na błotnistej leśnej drodze. Wysiadło z niego dwóch mężczyzn w garniturach, rozglądając się czujnie. To ludzie mojego ojca, wyszeptała Julia, cofając się w głąb chaty. Jak oni... Ktoś musiał cię rozpoznać, odpowiedział Marek, nie odrywając wzroku od okna. Może Aleksy, może ktoś inny. Pukanie do drzwi było stanowcze, nie przyjmujące odmowy. Julia spojrzała na Marka błagalnie. Nie muszę otwierać, powiedział cicho. Pokręciła głową. Nie, to nie rozwiązanie. Oni wiedzą, że tu jestem. Marek podszedł do drzwi i otworzył je. Stał przed nim wysoki mężczyzna o kamiennej twarzy. Pan Kowalski? Zapytał, choć brzmiało to bardziej jak stwierdzenie. Moje nazwisko Nowak. Jestem szefem ochrony pana Kamińskiego. Przyjechaliśmy po pannę Julię. Nie pamiętam, żebym zapraszał gości, odpowiedział Marek chłodno. Mężczyzna uśmiechnął się bez cienia rozbawienia. Panna Kamiński jest poszukiwana od kilku dni. Jej ojciec jest bardzo zaniepokojony. Jestem pewien, że jest, mruknął Marek. Julia podeszła do drzwi, stając obok niego. Andrzej, przywitała ochroniarza bez entuzjazmu. Ojciec przysłał tylko was dwóch? Musi być naprawdę zdesperowany. Pani ojciec czeka we wsi, panno Julio, odpowiedział mężczyzna. Prosił, żeby pani niezwłocznie do niego dołączyła. Marek poczuł, jak Julia lekko drży, stojąc obok niego. Czuł jej strach, ale widział też determinację w jej oczach. Potrzebuję kilku minut, powiedziała, starając się, by jej głos brzmiał pewnie. Ochroniarz skinął głową. Oczywiście, będziemy czekać w samochodzie. Gdy zamknęli drzwi, Julia odwróciła się do Marka, a w jej oczach było coś, czego nie widział wcześniej. Mieszanka strachu i odwagi. Muszę iść, powiedziała cicho. Wiem, odpowiedział, czując, jak coś w nim pęka. Nie możesz wiecznie uciekać, ale mogę przestać się bać. Jej głos nabrał mocy. Te kilka dni tutaj, z tobą, pokazały mi, że mogę być kimś innym, że mogę podejmować własne decyzje. Podeszła bliżej, kładąc dłoń na jego policzku. Dziękuję ci, Marek, za uratowanie mnie i to nie tylko na szlaku. Zanim zdążył odpowiedzieć, pochyliła się i pocałowała go. Delikatnie, ale zdecydowanie. Pocałunek smakował jak obietnica i jak pożegnanie. Poczekaj, powiedział, gdy się odsunęła. Poszedł do szafki i wyjął małe drewniane pudełko. To należało do mojej matki. Chcę, żebyś to miała. Otworzył pudełko. W środku leżał prosty, srebrny wisiorek w kształcie góry. Nie mogę tego przyjąć, zaprotestowała Julia. Możesz, nalegał.
wkładając jej pudełko do ręki. Żebyś pamiętała, że gdzieś w tych górach jest człowiek, który widzi cię taką, jaka naprawdę jesteś. Julia zamknęła oczy, a gdy je otworzyła, błyszczały od łez. Przyjadę tu, gdy tylko będę mogła, obiecała. To nie jest pożegnanie. Ale oboje wiedzieli, że świat, do którego wraca, ma własne zasady i własną grawitację, że łatwiej jest składać obietnice w chacie na odludziu, niż dotrzymywać ich w świecie wielkich pieniędzy i większych wpływów. Będę czekał, powiedział mimo to, wiedząc, że to może być kłamstwo. Patrzył, jak wsiada do czarnego samochodu, jak drzwi się zamykają, jak pojazd zawraca i znika między drzewami, pozostawiając po sobie tylko ślady opon na błotnistej drodze. I nagle jego chata, która zawsze wydawała mu się wystarczająco przestronna dla jednej osoby, stała się nieznośnie pusta. Trzy miesiące minęły jak mgnienie oka. Jesień w górach zmieniła się w zimę, a las otulił się białym płaszczem śniegu. Marek stał przed chatą, rąbiąc drewno na opał, gdy jego oddech zamieniał się w białe obłoczki pary. Nie miał wieści od Julii. Żadnych telefonów, żadnych listów. Czasem, gdy schodził do wioski po zapasy, przeglądał gazety, szukając jej nazwiska. Kilka razy znalazł wzmianki o jej ojcu i planowanej wielkiej inwestycji w regionie, ale o niej ani słowa. Wieczorami, siedząc przy kominku, zastanawiał się, czy ich spotkanie rzeczywiście coś zmieniło, czy może było tylko chwilowym zawieszeniem rzeczywistości, snem, który rozpłynął się w porannej mgle. Pewnego grudniowego dnia, gdy śnieg padał gęsto, usłyszał warkot silnika. Nikt nie odwiedzał go zimą. Droga była prawie nieprzejezdna. Wyszedł przed chatę, osłaniając oczy przed śniegiem. Duży, terenowy samochód zatrzymał się na skraju polany. Silnik zgasł, drzwi się otworzyły i wysiadł z nich Tomasz Kamiński we własnej osobie. Wysoki mężczyzna w eleganckim płaszczu, kompletnie niepasujący do otoczenia. Pan Kowalski, przywitał go chłodno. Możemy porozmawiać w środku? Marek, zaskoczony tą wizytą, wpuścił go do chaty. Miliarder rozejrzał się po skromnym wnętrzu, a na jego twarzy pojawił się wyraz, który Marek dobrze znał. Mieszanka politowania i wyższości. Moja córka opowiedziała mi o panu, zaczął Kamiński, nie czekając na zaproszenie. O tym, jak ją pan uratował podczas burzy. To było trzy miesiące temu, odpowiedział Marek oschle. Długo pan czekał z podziękowaniami. Kamiński uśmiechnął się bez cienia ciepła. Nie jestem tu, by dziękować, panie Kowalski. Jestem tu, by zaproponować panu interes. Sięgnął do kieszeni płaszcza i wyjął kopertę, którą położył na stole. Pięćset tysięcy złotych. W zamian chcę, żeby trzymał się pan z dala od mojej córki. Marek spojrzał na kopertę, czując, jak gniew rozlewa się po jego ciele. Tak jak kiedyś próbował pan wykupić moją rodzinną ziemię? Kamiński zmarszczył brwi. Nie wiem, o czym pan Kowalski.
Gospodarstwo na południowym zboczu. Mój ojciec odmówił sprzedaży, więc zniszczył go pan prawnie. Umarł na zawał, gdy przegrał ostatnią sprawę. Twarz miliardera przez moment wyrażała zaskoczenie, a potem zrozumienie. Więc to o to chodzi. O zemstę. Nie, odpowiedział Marek. To chodzi o Julię. O to, kim ona naprawdę jest, a nie kim pan chce, żeby była. Nie ma pan pojęcia, kim jest moja córka, warknął Kamiński. Naiwna dziewczyna, która myśli, że kilka dni w lesie zmieniło jej życie. To tylko faza. Romantyczna fantazja, wskazał na kopertę. Weź pieniądze i zapomnij o niej. To dla wszystkich będzie lepsze. Marek podszedł do kominka i wrzucił kopertę w płomienie. Proszę wyjść z mojego domu, powiedział cicho. Kamiński patrzył, jak pieniądze zamieniają się w popiół, a jego twarz stężała w masce gniewu. Popełniasz błąd, Kowalski. Jesteś nikim. Myślisz, że moja córka naprawdę mogłaby wybrać to? Rozejrzał się po chacie z pogardą. To nie jest pana decyzja, panie Kamiński, ani moja. To jej wybór. Zobaczymy, odpowiedział miliarder, kierując się do drzwi. Ale ostrzegam, jeśli spróbujesz się z nią skontaktować, zniszczę cię. Tym razem całkowicie. Po jego wyjściu Marek długo stał przy oknie, obserwując, jak samochód znika między drzewami. Wiedział, że to nie był koniec, że Kamiński nie odpuści. Tydzień później, gdy schodził do wioski po zapasy, w lokalnym sklepie rozległy się szepty. Ludzie patrzyli na niego dziwnie, podawali sobie gazety. Kupił jedną i zamarł, widząc na pierwszej stronie zdjęcie Julii u boku eleganckiego mężczyzny. Nagłówek głosił: córka Kamińskiego zaręczona z synem magnata naftowego. Wrócił do chaty, czując się pusty w środku. Tego wieczoru siedział przed kominkiem, wpatrując się w płomienie, gdy usłyszał lekkie pukanie do drzwi. Na ganku stała Julia z płatkami śniegu we włosach i zaczerwienionymi od zimna policzkami. Widziałeś gazety, powiedziała. To nie było pytanie. Marek skinął głową, nie ufając własnemu głosowi. To nieprawda, dodała, wchodząc do środka. Uciekłam znowu. Wyciągnęła spod płaszcza łańcuszek z wisiorkiem w kształcie góry. Noszę go codziennie, żeby pamiętać. Twój ojciec tu był, powiedział Marek. Oferował mi pieniądze, żebym trzymał się od ciebie z dala. Julia uśmiechnęła się smutno. I co zrobiłeś? Spaliłem je. Podeszła bliżej, aż znalazła się tuż przed nim. Mój ojciec jest zdeterminowany, nie odpuści łatwo. Wiem, odpowiedział Marek, ale ja też jestem zdeterminowany. To nie będzie proste życie, ostrzegła go Julia. On może wszystko utrudnić, ma wpływy, pieniądze, a my mamy coś, czego on nigdy nie będzie miał, przerwał jej Marek, ujmując jej twarz w dłonie. Siebie nawzajem. Prawdę. Tej nocy, gdy śnieg otulał chatę, a ogień trzaskał w kominku, zrozumieli, że niektóre historie nie kończą się wielkim zwycięstwem. Czasem to cicha rewolucja dwóch dusz, które odnalazły w sobie nawzajem siłę, by przeciwstawić się światu. Rok później, gdy Kamiński próbował przeforsować budowę luksusowego ośrodka w górach, Spotkał nieoczekiwany opór. Fundacja Ochrony Beskidów, prowadzona przez jego własną córkę i lokalnego przewodnika górskiego, skutecznie blokowała jego plany, mobilizując mieszkańców i ekologów. W małej, drewnianej chacie na zboczu góry, tuż obok nowo wybudowanego schroniska dla bezdomnych zwierząt, córka miliardera i syn rolnika, którego ziemię chciał kiedyś zabrać, budowali życie oparte na wartościach, których nigdy nie mógł kupić: uczciwości, odwadze i miłości silniejszej niż jego imperium. Marek wiedział, że ta walka dopiero się zaczyna, ale po raz pierwszy od lat nie był sam i to czyniło całą różnicę.